W tej wersji wiosłowania łokieć prowadzimy nieco szerzej w stosunku do tułowia. Ćwiczenie wykonujemy najpierw jedną, później drugą ręką, zaczynając od ręki słabszej. Wiosłowanie hantlami może mieć wiele wariantów, ale jest jedna wspólna cecha wszystkich wiosłowań, czyli to, że ruch wiosłowania inicjujemy łopatką. Czyli ruch powinien wyglądać w ten sposób, że razem z przeciąganiem rąk ściągamy łopatki i wypinamy klatkę do przodu, czyli wiosłując jednorącz powinno to wyglądać w ten sposób, że nie przeciągamy w ten sposób, tylko właśnie inicjujemy ruch łopatką. Ściągamy łopatkę, wypinamy klatkę do przodu i za każdym razem jest pełny zakres ruchu. Wypuszczamy łopatkę i ściągamy i wypinamy klatkę do przodu. I właśnie tak powinny wyglądać wszelkiego rodzaju wiosłowania.